Cześć, z tej strony Tos ze stanu sto osiemdziesiąt pięć. Gracze, którzy używają bohaterów stylu niebieskiego w swoich marszach, prosili o porównanie łącza genetycznego z kolaboracji State of Survival oraz Terminatora, jakim jest endostabilność, oraz porównanie go z chyba najpopularniejszym łączem genetycznym dla bohaterów piechoty, jakim jest Stalowa Wola. Postaram się pokazać, gdzie możecie je zdobyć oraz porównać w raportach oba te łącza genetyczne. A więc zaczynajmy. Łącze genetyczne endostabilność jest dedykowane przede wszystkim dla bohaterów piechoty, gdyż ma za zadanie zmniejszanie obrażeń od umiejętności o dziesięć procent. Natomiast jeśli używa go bohater T osiemset w wersji endoszkielet, na którym to będziemy testowali, to wzmacnia ono jego samonaprawę o siedem procent i to już przy łączu genetycznym koloru purpurowego. Dla przypomnienia dodam, że łącze genetyczne Stalowa Wola zmniejsza otrzymywanie obrażeń o dziesięć przecinek cztery dziesiąte procent, a dla bohaterów piechoty zapewnia trzydzieści procent szans na dodatkowe zmniejszenie o trzy przecinek dziewięć procent. Jeśli chodzi o zdobycie łącza genetycznego endostabilność w kolorze purpurowym, to możecie je zdobyć w wydarzeniu Lepsza Przyszłość za ukończenie poziomu czterdziestego pierwszego, co naprawdę jest prostym zadaniem dla każdego aktywnego gracza. Natomiast możecie je również wylosować w wydarzeniu Ścieżka Tajemnic oraz zakupić w sklepie wydarzenia za pociski kalibru zero siedemdziesiąt pięć. Ale szansa zdobycia go dla graczy free to play jest raczej trudna do osiągnięcia. A więc sprawdźmy sobie teraz, jak w walce radzi sobie łącze genetyczne endostabilność względem łącza Stalowa Wola. W pierwszej walce przy użyciu łącza genetycznego endostabilność ocalało nam sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć żołnierzy. Natomiast samo łącze genetyczne endostabilność dało wynik dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści dziewięć punktów w kategorii tarczy. Wymieńmy sobie teraz łącze genetyczne endostabilność na łącze genetyczne Stalowa Wola i zaatakujmy tego samego przeciwnika z dokładnie takimi samymi parametrami wejściowymi. Tym razem również w wygranej walce ocalało nam dwieście tysięcy sześćset dwudziestu dwóch żołnierzy, natomiast łącze genetyczne Stalowa Wola dało rezultat dwadzieścia tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć punktów w kategorii tarczy.
A więc, jak sami widzicie, dużo korzystniej jest używać łącza genetycznego Stalowa Wola i postarać się go ulepszyć do poziomu złotego. Mam nadzieję, że dzięki temu wideo będziecie mieli okazję do zastanowienia się, które łącze genetyczne wybrać dla waszych bohaterów piechoty, nawet jeśli wasz główny marsz należy do stylu niebieskiego oraz z bohaterem T osiemset w wersji endoszkielet. I wybierzecie opcję łącza genetycznego Stalowa Wola. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.